Dzień dobry! Dziś chciałabym Was zachęcić do sięgnięcia po naszą nową książkę Kraina Syren, Królestwo Koralowców autorstwa bestsellerowej brytyjskiej pisarki Lindy Chapman z ilustracjami Mirelle Ortegi, wydaną pod marką Czytelnia. Witajcie w podwodnym świecie syren, pełnym magii, niesamowitych widoków i fantastycznych przygód. Witajcie w krainie syren. Syrenka Marina jest wychowywana tylko przez ojca i ze względu na jego pracę, gdyż jest on naukowcem, bardzo często muszą zmieniać miejsce zamieszkania. Pewnego razu przeprowadzają się właśnie do krainy syren. W nowym miejscu Marina szybko znajduje przyjaciół i sprzymierzeńców, z którymi przeżywa wiele niezapomnianych przygód. Oczywiście znajdą się również osoby, które nie będą im dobrze życzyć. W tej części, w Królestwie Koralowców, głównym zadaniem Mariny i paczki jej przyjaciół będzie rozwiązanie zagadki, kto stoi za zniszczeniem przepięknych jaskiń koralowych. Dzieci same będą próbowały rozwiązać właśnie tę tajemnicę. Nie zawsze będą słuchać się dorosłych, ich dobrych rad, przez to często będą wystawione na pewne niebezpieczeństwo. Ale o tym, czy Marinie i jej paczce przyjaciół uda się ochronić jaskinię koralowców, przekonacie się, czytając książkę Kraina Syren – Królestwo Koralowców. Ta książka Lindy Chapman porusza bardzo ważny temat ekologii i ochrony środowiska. Zwraca nam uwagę na problem zanieczyszczenia mórz i oceanów oraz na złowrogą działalność człowieka właśnie w środowisku wodnym. W tej książce poza przepiękną okładką, doskonałym, zabawnym tekstem mamy też przepiękne ilustracje. I teraz pokażę kilka z ilustracji. Są to czarno-białe ilustracje, ale bardzo pobudzają wyobraźnię. Tak naprawdę patrząc na nie możemy z powodzeniem wyobrazić sobie właśnie tę przepiękną, podwodną krainę syren. Także ja serdecznie polecam Państwu tę książkę. Jest to nasza nowość wydana pod marką Czytelnia i proponujemy ją dla młodszych dzieci.